E, witam was, z tej strony Makintosh, to kolejny odcinek serii Let's Play Gods Will Be Watching i jesteśmy w przedostatnim, moi drodzy, chapterze tej gry i zobaczymy, jak potoczy się rozwój wydarzeń. Na razie widzę jedno, jesteśmy na statku matriarszym yy, Xenoliferów i widać, że ludzie się tutaj bardzo, ale to bardzo przykładają do roboty. Spójrzcie na tych dwóch panów po lewej stronie, grają sobie w Ponga. A ten kolega za nami ogląda Playdoga. Dobra, nie... Nie. Nie, zoofilia się szerzy w, te, w tym uniwersum tej gry, ale okej. Liam. Byłem głupcem i wierzyłem, że y, to even dare to assume y, that the Constellation would... Y, I wierzyłem, że y, Federacja Konstelarna przypuści chociażby y, za, y, zaakceptowanie naszych warunków. Kiedy tylko daliśmy im wymówkę, aby stworzyć więcej propagandy dla ich militarn-, dla ich militariów, dla ich militarnego rozwoju i otrzymywania dotacji, supportu, powiem po prostu, supportu przeciwko terroryzmowi, wsparcia przeciwko terroryzmowi. Ale to, ale to wszystko ułoży się dla nas. We'll, we'll never attain a free world unless... Nigdy nie uzyskamy wolnego świata, dopóki nie zdobędziemy go siłą. Jeżeli my, ludzie, jesteśmy elementem, który, dopro-, który sprawia, iż niemożliwe... Jeżeli my, ludzie, jesteśmy elementem, który sprawia, że niemożliwym jest posiadanie wolnego świata, wówczas powinniśmy usunąć samych siebie z obiegu, z istnienia. Z, to jest takie, wiesz, wiecie, to jest takie wyrażenie from the equation, po prostu z równania powinniśmy usunąć siebie, czyli po prostu powinniśmy zniknąć z istnienia. Gaktus siedem będzie kolebką dla, dla tej nowej ery. Jeżeli Federacja Konstelarna nie respektuje życia, damy życiu fortecę, czas, broń i szansę na wyewoluowanie. Jeżeli pokój jest niemożliwy do uzyskania, wówczas My poszerzymy pola naszej gry i damy Konste- Federacji Konstelarnej prawdziwą wojnę. Gactus siedem jest tylko początkiem. Xenoliferzy, przygotujcie się na to, iż będą na was polować. Ponieważ... Because we're about to become humanity's most... Aha, ponieważ wkrótce zostaniemy najgroźniejszym wrogiem ludzkości. Wow, to było naprawdę porywające, Liam, ale coś czuję, że Abraham przeszkodzi ci. Sierżant Burden, to dziwne. To dziwne. Zawsze myślę, zawsze I become aware of my pens when I'm stuck inside the tomb. Zawsze byłem tak pewny swoje, swojego, kiedy, z, kiedy byłem zamykany w tej trumnie, w tym sarkofagu, czyli w tym tym. Wow. Taka jasność. Aby być pewnym swojej własnej, swojego własnego kontynuowania siebie. Continuity to jest po prostu, wiecie, że kontynuujemy jak, jakiś czyn, to znaczy w tym wypadku to jest istnienie, kontynuacji swego istnienia, tak to. Ten ostatni moment oświecenia. To wszystko to tylko perceived reality. Spaczo- niespaczona. Ciężko mi przetłumaczyć słowo perceived, ale tu chodzi o e, pewny rodzaj rzeczywistości. Poszukajcie sami sobie, jaki to jest. Nie będę teraz się wysilał na to. Ja wiem, co to znaczy, ale nie mogę znaleźć polskiego odpowiednika. To jest niestety mój ogromny problem z językiem angielskim, z językiem polskim. E, enacted over and over. E, rozgrywany pewnie e, w kółko i w kółko. Tylko gwiazdy są naocznym świadkiem tej niekończącej się anomalii, tej anomalii, która wciąż trwa. To takie uczucie, jak jakbym już dokonał tych wszystkich decyzji wcześniej, a jednak żadna z, z nich nie jest ciągle taka sama. Ciągle z tą samą nadzieją, że to wszystko, that the end of the, że koniec tego wszystkiego dopro-, poprowadzi mnie z dala od tych białych piasków. Czyli rzeczywiście to wszystko, co się zdarzyło, Burden odgrywał wciąż i wciąż i wciąż w swojej, w swojej świadomości. Tak jakby został zamknięty, wiecie, w jakimś określonym, w jakiejś takiej określonej ramach rzeczywistości i ma określony cel, ale jak do niego dotrze, to zależy tylko od aktualnych warunków i Wow. Rzeczywiście, Suicide Mission to Save the World. I ja pierdzielę. I teraz mi niech ktoś powie, że y, pixel arty nie mogą być pełne akcji i w ogóle y, nie mogą być, y, y, wiecie, y, przynosić pe pełnej akcji, akcji, to, to źle, źle zabrzmiało, ale okej, chyba wiecie, o co mi chodzi. Ford. Y, został, naruszo został naruszony nasz pancerz. Y, tracimy tlen. Antidotum zostało zabezpieczone w komputerze. Claire to mówi. O, wszyscy nie zapomnijcie swoich haseł. Doesn't matter anyway. To Frank, to tak, ta, tak naprawdę to nie ma już znaczenia. Cactus siedem będzie skończony za kilka godzin. Water. Co do cholery się dzieje? Federacja musiała wykonać swój ruch. Szaman. Nie. Szaman! Wróciłeś! Gro, pozwól mi go zabić. Proszę, proszę, pozwól mi go zabić. To Burden. Wyczuwam to. Yy, pody, nie, nie pody, tylko yy, boje ucieczkowe. Też nie, ale statki do ucieczki są przygotowane do ewakuacji. Wszyscy, yy, wszyscy bądźcie gotowi. Tarararam. Przykro mi, ale nigdzie nie idziecie. Nikt, niech nikt się nie rusza, nie rusza. Wszyscy stójcie w miejscu, w którym y, jesteście. Y, nie mamy zbytnio, zbyt wiele czasu, więc y, pozostawię, y, nie pozostawiam wam y, z żadnych złudzeń. Dajcie mi antidotum, albo, y, albo ja sprawię, że będziecie chcieli mi je dać. Szaman, tracisz swój czas, Abrahamie. Znasz nas. Znasz nas, nie as. Znasz nas. Wiesz, że będziemy bardziej żądać śmierci niż tego, że damy ci właśnie ten, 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 te klucze, to, to antidotum. Byłem Xenoliferem i, i dzięki temu wiem, że that I can make Voter Hill talk with just... Że mogę coś tutaj zmienić przy pomocy ki- słodkich słówek i kilku sprawnych kopów. Wiem, że będę... I know by looking at Claire and Frank they miss this little brat if something were to happen to him. Patrząc, tylko patrząc na Claire i Franka, wiem, że będą, że będą tęsknić za tym małym gówniarzem, jeżeli cokolwiek złego mu się stanie. Wiem też, that ten, wiem też, że ten starzec Bardziej dba o ludzi w tym pokoju niż o samego siebie. Cholera, nawet ty masz więcej punktów odniesienia, szaman. Więc powiedzcie mi, czy powinienem zacząć pociągać za sznurki? Ty skurwysynu. Tak, powinienem tutaj wstawić sampla, wiecie, z Lindą, bo to by było tutaj najlepsze odniesienie, co powiedział teraz szaman. Brandon, sir, już przystosowałem się i stworzyłem asset, czy też jak to niektórzy wolą ładnie po polsku nazywać, informacje na, te, na temat obecnej sytuacji. Niech pan się nie martwi, nie sły- oni mnie nie słyszą. Proszę, wyświetlę trochę przydatnych danych na szybie, na oknie laboratorium. Ponownie tylko pan będzie mógł zobaczyć to, ponieważ wyświetlam to przez pana połączenia synaptyczne w, w tym, w tym, w tym sucie, czy jak pancerzu. Anyway. Wow, Gactus siedem, Oxygen pięćdziesiąt dziewięć. Sir, to, to pomieszczenie traci tlen. Pan może przetrwać w kosmosie, ale oni nie. Musi pan zdobyć hasła, zanim, zanim tlen osiągnie zero procent. Wow, to będzie ciekawe. If you will kill or free someone, extra oxygen will become available for... Aha, jeżeli kogoś zabiję albo wypuszczę, wówczas tlen, więcej tlenu będzie dostępne dla wszystkich. Poza tym przekalkulowałem, jak dużo ludzi zginie na Galactusie siedem w obecnej sytuacji, kiedy my jesteśmy na, na pokładzie ma- statku Matriarchy. Jak pan widzi, liczby są, tam są liczby. Wyglądają duże, ale bardzo szybko będą się zmniejszać. Sir, przeskanowałem wszystkich członków załogi through my empathic, dzięki moim urządzeniom empatycznym do skanowania empatii. Może ta, para, teraz pan sprawdzać ich morale. Jeżeli kogoś, kogoś morale spadną do zero procent, na pewno przyznają się i wydadzą nam ten, te swoje hasła. Ale proszę również uważać na, na status rebelii, ponieważ sytuacja może sta- stać się napięta, jeżeli on osiągnie sto procent. Cholerni bogowie, Brandon. Jesteś naprawdę przydatny.
Dziękuję. Cicho, Burden. Pamiętaj, że tylko ty mnie słyszysz, ser. Co? No. I teraz zaczynamy właściwą misję, moi drodzy. Musimy dostać z tego, co, z tego, co ja przeczytałem, pięć albo cztery albo pięć haseł, które pozwolą nam dotrzeć do e, wspaniałego tutaj, e, wiecie, wirusa, antidotum na wirusa e, meduzy. Możemy również e, przestrzelić to, jednakże, e, cóż, to będzie bardzo groźne i to jest najbardziej niebezpieczne z podejść. Jeżeli tylko uwolnimy meduzę, wszyscy zaczną panikować, ale bardzo szybko też zacznie podnosić się nam rebelia. Tak sprawdziłem to podejście przed nagrywaniem. Wiecie, po prostu sobie sprawdziłem kilka rzeczy i wiem jedno. Nie dotykajcie dziecka. Nie chcecie nic zrobić dziecku. Nie chcecie być zimnymi skurwysynami, które zrobią coś dziecku. Powiem wam jedno. Dziecko, jeżeli macie na przykład rebelię na jednym procencie, to automatycznie, jeżeli coś zrobicie dziecku, no to rebelia podskoczy wam do dziewięćdziesięciu dziewięciu procent. W każdym innym przypadku będziecie mieli od razu sto procent rebelii i jesteście upupieni, że tak się ładnie wyrażę, w przeciwieństwie do tego, co powiedziałem wcześniej. Ale e, wiem jedno. Przypatrzcie się uważnie, też to, co mówili bohaterowie, co mówił na początku Burden, e, jest bardzo ważne. Szaman, zobaczcie, ma sto procent na samym wstępie. Szamana będzie najtrudniej złamać. Szaman, jak dobrze pamiętacie, to co działo się na samym początku gry, jest zimnym skurczybykiem i niestety, niestety, ale jego nie da się złamać. On poświęci wszystkich, byleby swój cel osiągnąć. Tak, ci dwoje są małżeństwem, jak zapewne domyśliliście się z tego, co mówił Burden. I jest też pan, który jest na wózku inwalidzkim. A także mamy tego skurczybyka, który no troszeczkę się, jakby to powiedział, po, bym powiedział, spietrał i bardzo, ale to bardzo boi się, że my go odkryjemy, więc chowa się tutaj. Więc ergo najsłabszym ogniwem jest dzieciak, którego nie możemy ruszyć, więc następnym najsłabszym ogniwem tak naprawdę jest Wołter. I jeżeli Wołtera na początku przyciśniemy, ja mam taką chociażby nadzieję, jeżeli go odpowiednio przyciśniemy, to powinniśmy mieć pierwszy klucz. Ale jest jeszcze coś. Wyobraźcie sobie, że macie yy, trzy, że macie trzy albo cztery, że macie dziewięćdziesiąt procent kluczy i brakuje wam jednego klucza. Macie trzy podejścia, aby ten jeden klucz zgadnąć, więc zawsze jest jakaś szansa. Możecie też spróbować i wszystkie klucze zgadnąć. Jest taka możliwość, ale jeżeli trzy razy spieprzycie sytuację i trzy razy tak naprawdę wprowadzicie zły klucz, No to niestety, ale antidotum zostanie zniszczone i Gaktus siedem pójdzie się bujać i nasza misja zakończy się niepowodzeniem. Dlatego też może zamiast pieprzyć niepotrzebnie zajmijmy się Zajmijmy się Woterem i wiecie co? Woter, dostaniesz pierdol. Tak! Będę się na was wyżywał. Woter, słuchaj uważnie. Rebelia nam podskoczyła, okej. Hmm. Claire. Zobaczmy jeszcze raz, jak go kopnę, czy to będzie miało, wiecie, czy to, czy to aż tak mi podniesie rebelię, czy nie, dobra. Uderzmy go jeszcze raz. Dobra, rebelia aż tak nie podskoczyła. Uderzmy go jeszcze raz. Okej. Teraz tak. Yy, wyperswadujmy mu kilka rzeczy. Yy, Burden, yy, nie doprowadzę, yy, nie, nie sprawiaj, żebym musiał to zrobić, dzieciaku. Po prostu powiedz mi swoje hasło, yy, a ja puszczę cię wolno z tej całej sytuacji. Yy, And don't do, i nie rób, i nie rób tego tylko dlatego, że próbuję cię zastraszyć. Zrób to, ponieważ konstela-, wiesz, że Federacja Konstelarna będzie cię ścigać, że będzie ścigać twoją marną dupę, tak naprawdę. Will hunt your ass down, jeżeli tylko z tego wyjdziesz. To samo idzie, idzie, jeżeli będzie chodzić o ciebie, chłopie. Do you enjoy being the hero? Czy tak bardzo lubisz być bohaterem? Why don't you just go live on a wealthy planet and enjoy your slaves? Czy po prostu nie możesz odejść i cieszyć się swoim bogatym życiem na jakiejś bogatej planecie ze swoimi niewolnikami? Cholera, chłopcze. Persuade, jeszcze raz. Czy kiedykolwiek zabiłeś wo- Woter? Wiesz o tym, że w tej chwili zabijasz ludzi, kiedy tylko my rozmawiamy. Ludzi takich samych jak my. Aha, takich samych jak ty, jak twój zespół. Wszyscy z nich mają swoje rodziny i nadzieje. Niewinni ludzie, którzy tyl-, których jedynym grzechem jest to, że urodzili się na złej planecie, która rządzona jest przez Federację Konstelarną. Ta. I kto jeszcze żyje na tej planecie z, with the highest, z największym ratio największą proporcją niewolników do ludzi w całej galaktyce. Masz rację. Co za biedni ludzie. Nie chcą... They don't even know what it's like to do any real... Nawet nie wiedzą, co to znaczy tak naprawdę pracować. Nigdy nie pracowali w kopalniach, ani nie zrobili nie po any kind of heavy... I nigdy nie podnosili niczego ciężkiego w swoim życiu. Naprawdę jesteś tutaj, aby, aby chronić tych, aby chronić tego stylu życia. To jest twój cel. Nie jestem fanem, nie jestem, nie jestem zwolennikiem niewolnictwa, ale nie mogę dopuścić, aby zginęły miliony. Oczywiście, że możesz. Kiedykolwiek przemyślałeś tak bardzo niskie, niskie znaczenie tego wszystkiego? Dlaczego po pro... Why don't you just... Po prostu dlaczego nie zamkniesz oczu i nie zaczniesz marzyć o byciu e, męczennikiem, e, kiedy my będziemy wykonywać swoją pracę? Chłopcze, to nie było mądre, ale spróbujmy jeszcze raz. Zobaczcie, jak nisko upadły jego morale. E, porozmawiajmy z nim. E, hej, ty! E, czy naprawdę chcesz być odpowiedzialny za śmierć tak wielu? A ty? Nie wyglądasz na kogoś świętego dla mnie. Jaka jest różnica pomiędzy tobą a mną? Różnica śmie- the death toll, zapłata przedśmiertna, czy też, czy też znaczenie ich śmierci. Po prostu zostaw mnie samego. Zostało mu sześć, sześć procent. Spróbujmy jeszcze raz go przeperswadować. Dlaczego cię to obchodzi? Dlaczego nie będziesz po prostu po prostu enjoy a peaceful life with a planet without conflict? Dlaczego po prostu nie będziesz radował się życiem, spokojnym życiem na jakiejś planecie bez konfliktu? Nie wyglądasz mi na rewolucjonistę. Czy kiedykolwiek wziąłeś jakieś poważniejsze przemyślenia na temat tego? No oczywiście, że tak.
My tutaj teraz bierzemy i ten. I ratujemy świat, człowieku. Ratowanie świata poprzez tworzenie broni masowej destrukcji. Cóż, kiedy, kiedy tak naprawdę przedstawisz to z tej strony, ale wiesz, co przychodzi ten? Co przychodzi po tym? Wojna na pełną skalę i to taka niesprawiedliwa. Wouter, możesz wciąż sprawić, że wszystko będzie w porządku. Decyzja jest wciąż w twoich rękach. Cholera. Przyznaję. O, dobra. Przyznaję, wypuść mnie. Pierwszym, pierwszym kodem jest Blizzard. Mamy pierwsze hasło, moi drodzy. Dobra. Pierwszym kodem jest Blizzard. Super. Więc co robimy? Wypuszczamy go na wolność. Możesz teraz udać się do, do tej, do tej kapsuły, kapsuły ucieczkowej, kapsuły bezpieczeństwa i uciec. Już stąd spadam. Super, o ile nam się podniesie tlen? trzydzieści sześć. Super. Rebelia nam też spadła. Claire i jej mąż. Hmm. Ile ma Claire? Claire ma sto procent. Możemy... Zobaczymy, co... Hmm. Zastraszmy Claire. Ford. Kim jest Ford? Ford to jest ten. Yy, zastraszmy Claire. Spróbujmy. Ciekawe, ile to spadnie. sto cztery. O, w mordę. O, w mordę. Serio? To wystarczy. Yy, wystarczy tego. Yy, weź... Yy, spróbujmy go powalić yy, za wszelki koszt. Spróbowałem ją zastraszyć i rebelia nam skoczyła do stu czterech. Fuck. Fuck! Co za wpadka! O, w mordę. Ale cóż, yy, yy, straciliśmy kontrolę nad całą sytuacją. To jest naprawdę gorzkie, to co się właśnie stało. No ale trudno też, czasami tak właśnie bywa, że, yy, że, że wiecie, że tracimy kontrolę nad całą sytuacją. Ale są tylko cztery hasła, jak widzicie. Super. Mamy tylko cztery hasła, to czyli nie ma pięciu haseł, czyli rzeczywiście są cztery hasła. Yy, nikogo nie zabiłem. To chyba, wiecie, plus dla mnie. Uwolniłem jednego zakładnika. Yy, twoją główną czynnością, jaką wykonywałem, to było perswadowanie. Yy, odkryłem jedno z czterech haseł i moje Mój, moje nastawienie było neutralne. Uuu, moi drodzy, słuchajcie, w tym odcinku to by było na tyle. Szkoda, że straciliśmy kontrolę nad sytuacją, ale wiemy jedno. Podejście do Woutera, takie jakie ja zastosowałem, działa, więc na pewno będziemy je kontynuować. I jeszcze raz spróbujemy. Tak ogólnie to Woutera powinno się przekonać w ilu? W minimalnie czterech ruchach, a maksymalnie sześciu ruchach. My poświęciliśmy siedem ruchów na niego, siedem zdarzeń, więc przekroczyliśmy ten limit. Też tutaj losowością w tej misji, ten problemem na początku tej misji jest to, że mamy różny stopień rebelii i akurat my trafiliśmy na ten jeden z wyższych i szkoda. Zobaczymy, jak to pójdzie następnym razem. Spróbuję innej taktyki. Na pewno ta sama taktyka pozostanie przy Wouterze. Spróbuję zdobyć trzy hasła. Jak dla mnie zdobycie trzech haseł to jest najważniejsza rzecz. Poza tym zobaczcie jedną rzecz. Kiedy my staraliśmy się być, wiecie, tacy ugodowi i tak dalej, zastraszaliśmy owszem i tak dalej, ale nie, by, nie próbowaliśmy być jakimś zabijaką, wiecie. Zobaczcie, że szama, szamanowi zaczęła jego pewność siebie spadać, bo on widział w nas część, wcześniej zupełnie kogoś innego, jakiegoś innego y, typa, więc tak naprawdę... Tak naprawdę można złamać szamana, pozostając neutralnym lub po prostu pokojowym. I tu jest chyba klucz do rozwiązania sytuacji z szamanem, ale szamana powinniśmy zostawić sobie na koniec, ponieważ on jest najcięższy do złamania. W każdym bądź razie, mam nadzieję, że ten materiał wam, wideo wam się podobał. Mam nadzieję, że zaglądniecie jeszcze raz do kolejnej części z Gods Will Be Watching. I fajnie by było, gdybyście ten materiał wideo ocenili, czy to pozytywnie, czy to negatywnie, i napisali w komentarzu, dlaczego oceniliście w taki, a nie inny sposób. Poza tym, moi drodzy, fajnie by było, gdybyście w komentarzach swoje opinie, swoje także sugestie, a także wrażenia na temat tej serii i to, co chcielibyście usłyszeć jeszcze w tych nadchodzących odcinkach z serii Gods Will Be Watching, chcielibyście usłyszeć i zobaczyć. A jak na razie, dzięki wam za oglądanie. Bogowie nas obserwowali, kiedy spieprzyliśmy sprawę. I cóż, komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia wkrótce. Trzymajcie się. Cześć!